Październikowy wiatr szarpał płaszczem profesora Marka Kowalskiego, gdy stał przed ruinami twierdzy w Międzyrzeczu. Rok 1987 nie był łatwy dla polskich archeologów, ale to, co miał odkryć, zmieni sposób postrzegania średniowiecznej historii Polski. Profesorze, znaleźliśmy coś niezwykłego, krzyknął młody archeolog Tomasz Nowak, wyłaniając się z podziemnego korytarza. Jego twarz była blada, a w oczach malowało się podniecenie pomieszane z niedowierzaniem i Marek przyspieszył kroku. Pracował nad tajemnicami pierwszych polskich fortyfikacji od 20 lat, badając ruiny od Krakowa po Gdańsk, ale nigdy nie natrafił na coś podobnego. Schody prowadziły głęboko pod ziemię, gdzie temperatura była znacznie niższa, a wilgoć sprawiała, że oddychanie stawało się trudniejsze. Co dokładnie znaleźliście? Zapytał, oświetlając drogę latarką. Światło tańczyło po nierównych ścianach, odkrywając ślady dawnej obróbki kamienia. Komnatę. Ale to nie wszystko. Jest tam coś, czego nie potrafimy wyjaśnić. Musi pan to zobaczyć na własne oczy. Gdy dotarli do podziemnej sali, Marek zamarł. Pomieszczenie było większe, niż się spodziewał. Okrągłe, z kopułowatym sklepieniem wspartym na masywnych kolumnach. Ściany pokryte były inskrypcjami w języku, który wydawał się mieszanką łaciny i czegoś znacznie starszego, być może prasłowiańskiego. W centrum znajdował się kamienny stół z wyrytą mapą, tak szczegółową, że aż niewiarygodną. To niemożliwe, wyszeptał profesor, podchodząc bliżej. Ta mapa pokazuje lokalizację twierdz, które oficjalnie powstały dopiero za czasów Mieszka I, ale według tych zapisów istniały już wcześniej, dokończył Tomasz, stojąc obok mentora. Marek skinął głową, przesuwając palcem po wyrytych liniach. Mapa pokazywała sieć fortyfikacji rozciągającą się od Bałtyku po Karpaty, z Gnieznem jako centralnym punktem. Każda twierdza była oznaczona symbolem, a obok widniały runy, które mogły oznaczać nazwy lub daty, ale to, co najbardziej go zaskoczyło, to szczegółowość. Pokazane były nawet mniejsze forty i punkty obserwacyjne, o których istnieniu współczesna archeologia nie miała pojęcia. Spójrzcie na te daty, powiedział, wskazując na szereg symboli.
Jeśli dobrze interpretuję ten system numeryczny, wszystkie wskazują na okres przed oficjalnym przyjęciem chrześcijaństwa. Niektóre sięgają nawet XX wieku. Ale przecież wtedy nie było jeszcze zjednoczonego państwa polskiego, zauważyła doktor Anna Wiśniewska, która właśnie dołączyła do grupy jako ekspertka od starożytnych języków słowiańskich. Jej obecność była bezcenna. Właśnie. A jednak ktoś zbudował te fortyfikacje według jednolitego planu. Zobacz, jak są rozmieszczone. To nie przypadek. To przemyślany system obronny. Anna pochyliła się nad jedną z inskrypcji na ścianie. Te teksty, one mówią o czymś nazywanym Przymierzem Dziewięciu. Dziewięć plemion, które połączyły siły przeciwko wspólnemu zagrożeniu. Jakiemu zagrożeniu? Zapytał Tomasz. Tutaj jest napisane, gdy longboats płyną z północy, a jeźdźcy ze wschodu nacierają, tylko zjednoczeni przetrwamy. To wyraźne odniesienie do wikingów i prawdopodobnie Awarów lub wczesnych najazdów koczowników. Marek poczuł, jak serce bije mu szybciej. To odkrycie mogło zmienić wszystko, co wiedzieli o początkach Polski. Musimy to wszystko dokładnie udokumentować. Każdy szczegół, każdą inskrypcję. I nikomu o tym nie mówcie. Jeśli to prawda, całą historię początków państwa polskiego trzeba będzie napisać od nowa. Następnego ranka Marek zebrał swój zespół w prowizorycznym laboratorium polowym. Na stołach leżały fragmenty ceramiki, kawałki metalu i przede wszystkim tajemnicze tabliczki z inskrypcjami. Doktor Kowalska pochylała się nad jedną z nich, używając lupy i delikatnego pędzla do oczyszczania powierzchni. To niewiarygodne, szepnęła. Te znaki to nie jest łacina, nie jest to też pismo słowiańskie. To coś znacznie starszego. Marek podszedł bliżej. Co masz na myśli? Spójrz tutaj, wskazała na serię symboli. Te znaki przypominają runy, ale nie są to runy germańskie. Są podobne, ale jakby ewoluowały niezależnie. Jakby ktoś stworzył własny system pisma, bazując na starszych wzorcach. W tym momencie do laboratorium wszedł profesor Nowicki, starszy archeolog z Uniwersytetu Warszawskiego, specjalista od wczesnego średniowiecza. Jego twarz była poważna. Marek, musimy porozmawiać. Otrzymałem wyniki datowania radiowęglowego pierwszych próbek. Wszyscy w pomieszczeniu zamarli. Datowanie radiowęglowe było kluczowe dla określenia wieku znaleziska. I Marek nie mógł ukryć napięcia w głosie. Próbki wskazują na okres między 850 a 900 rokiem naszej ery. To oznacza, że ta twierdza istniała co najmniej pół wieku przed oficjalnym przyjęciem chrześcijaństwa przez Mieszka I. Anna Kowalska wyprostowała się gwałtownie. To niemożliwe. Według oficjalnej historii w tym czasie na tych terenach były tylko rozproszone plemiona słowiańskie. Właśnie dlatego to odkrycie jest tak ważne, kontynuował Nowicki. Ale to nie wszystko. Znaleźliśmy też ślady systemu obronnego, który był znacznie bardziej zaawansowany niż cokolwiek, co przypisywaliśmy tej epoce. Młody student, Piotr, który pomagał przy wykopaliskach, nieśmiało podniósł rękę. Przepraszam, ale czy to możliwe, że pierwsi władcy Polski celowo ukrywali istnienie tych twierdz? Marek skinął głową. To bardzo dobre pytanie. Jeśli te forty istniały przed oficjalnym powstaniem państwa polskiego, mogły stanowić zagrożenie dla legitymizacji władzy Piastów. Albo, dodała Anna, mogły być dowodem na to, że organizacja państwowa na tych ziemiach rozpoczęła się znacznie wcześniej, niż głosi oficjalna historia. Profesor Nowicki podszedł do mapy rozłożonej na ścianie. Spójrzcie na lokalizację. Ta twierdza znajduje się dokładnie na szlaku handlowym między Wielkopolską a Pomorzem. To nie był przypadek. Co sugerujesz? Zapytał Marek. Sugeruję, że mieliśmy do czynienia z czymś więcej niż tylko fortem obronnym. To mogło być centrum administracyjne protopaństwa, które istniało przed oficjalnym powstaniem Polski. W laboratorium zapadła cisza. Każdy zdawał sobie sprawę z wagi tego stwierdzenia. Musimy być bardzo ostrożni, ostrzegł Marek. Takie twierdzenia mogą wywołać burzę w świecie naukowym. Potrzebujemy niezbytych dowodów. Anna wróciła do studiowania tabliczek. Te inskrypcje mogą być kluczem. Jeśli uda nam się je rozszyfrować, być może dowiemy się, kto zbudował te twierdze i dlaczego zostały porzucone. Jest jeszcze jedna rzecz, dodał Nowicki. W jednej z komnat znaleźliśmy szczątki. Sposób pochówku jest nietypowy. W jakim sensie? No, zapytał Marek. Ciała zostały ułożone w sposób, który nie odpowiada ani pogańskim, ani chrześcijańskim zwyczajom tego okresu. To jakby ktoś próbował ukryć tożsamość zmarłych. Piotr, który do tej pory słuchał w milczeniu, nagle się ożywił. A co jeśli to byli pierwotni władcy? Ci, których istnienie próbowano wymazać z historii.
To zbyt daleko idące spekulacje, upomniał go Marek, choć sam czuł, że chłopak może mieć rację. Skupmy się na faktach. Anno, jak szybko możesz przeprowadzić wstępną analizę tych inskrypcji? Dam ci raport do końca tygodnia, ale już teraz mogę powiedzieć, że niektóre symbole powtarzają się. To może być imię lub tytuł. Dobrze. Piotrze, chcę, żebyś przeszukał archiwa kościelne. Szukaj jakichkolwiek wzmianek o twierdzach lub osadach w tym regionie przed XII wiekiem. Tak jest, profesorze. Gdy zespół rozchodził się do swoich zadań, Marek zatrzymał Nowickiego. Stanisławie, czy zdajesz sobie sprawę, co to może oznaczać dla naszej historii? Starszy profesor skinął głową. Tak, może to oznaczać, że cała narracja o powstaniu Polski jest niepełna, że Mieszko I nie był pierwszym, który zjednoczył tę ziemię i że ktoś bardzo się starał, aby ta prawda nigdy nie wyszła na jaw. Pytanie brzmi, kto i dlaczego? Marek spojrzał przez okno na teren wykopalisk. Słońce już zachodziło, rzucając długie cienie na odkryte mury. Mam przeczucie, że odpowiedź kryje się w tych ruinach. Musimy tylko wiedzieć, gdzie szukać. Trzeciego dnia wykopalisk nastąpił przełom. Młody archeolog Tomasz Nowak, pracując w najgłębszej części wykopu, natrafił na kamienną płytę. Była idealnie gładka, jakby wypolerowana, co kontrastowało z chropowatymi murami wokół. Profesorze, niech pan tu przyjdzie, zawołał podekscytowany. Marek zsunął się ostrożnie do wykopu. Gdy zobaczył płytę, jego serce zabiło szybciej. Na jej powierzchni wyryte były te same symbole, które znaleźli na tabliczkach, ale tym razem tworzyły one wyraźny wzór, mapę. To mapa podziemi, wyszeptał Marek. Pod twierdzą znajduje się coś więcej. Przez następne godziny zespół pracował gorączkowo, odsłaniając całą płytę. Miała prawie 3 metry długości i 2 szerokości. W centrum znajdował się symbol, który przypominał stylizowane drzewo z korzeniami sięgającymi głęboko w dół. Doktor Kowalska robiła setki zdjęć, dokumentując każdy szczegół. Te symbole przy korzeniach wyglądają jak wskazówki kierunkowe, jakby ktoś zostawił instrukcję, jak dotrzeć do czegoś ukrytego pod ziemią. Albo ostrzeżenie, żeby tam nie schodzić, dodał profesor Jankowski, który przyjechał z Warszawy, gdy usłyszał o odkryciu. Wieczorem w namiocie sztabowym trwała gorąca dyskusja. Na stole leżały zdjęcia płyty, mapy terenu i stare dokumenty. Musimy zejść do podziemi, nalegał Marek. To może być odkrycie stulecia. To może być też pułapka.
Ostrzegał Jankowski. Pamiętajcie o liście z archiwum. Ktoś bardzo nie chciał, żeby ta tajemnica wyszła na jaw. Anna Kowalska studiowała symbole. Gdzie udało mi się częściowo rozszyfrować inskrypcje. Mówią o strażnikach wiedzy i bramie między światami. To brzmi jak metafora, ale... Ale co? Zapytał Marek. Ale język jest bardzo precyzyjny. Jakby opisywali coś rzeczywistego, nie mitycznego. Następnego ranka zespół rozpoczął poszukiwania wejścia do podziemi. Kierując się wskazówkami z kamiennej mapy, zlokalizowali miejsce pod wschodnią wieżą twierdzy. Po usunięciu warstwy ziemi i gruzu odkryli masywne kamienne drzwi. Są nienaruszone, zauważył Tomasz. Jakby nikt przez wieki nie próbował ich otworzyć. Na drzwiach widniała inskrypcja w tym samym tajemniczym języku. Anna pracowała nad tłumaczeniem przez kilka godzin. Mam to, oznajmiła w końcu. Ostrzeżenie. Mówi, ci, którzy wejdą nieprzygotowani, nie powrócą. Tylko dziedzice krwi mogą przekroczyć próg. Dziedzice krwi? Marek zmarszczył brwi. Co to może znaczyć? Wtedy przypomniał sobie coś z listu znalezionego w archiwum. Wzmianka o rodach, które miały strzec tajemnicy. Wyciągnął notes i zaczął przeglądać swoje notatki. Tutaj! Wykrzyknął. Lista nazwisk. Sprawdźmy, czy któreś z nich jest wam znajome. Czytał powoli. Zawisza, Grzymała, Nałęcz, Prus. Prus? Przerwał mu Tomasz. To rodowe nazwisko mojej babci. Zawsze mówiła, że nasza rodzina ma długą historię w tych stronach. Wszyscy spojrzeli na młodego archeologa. To może nie być przypadek, że to właśnie ty znalazłeś płytę, powiedział cicho Marek. Po długiej dyskusji zdecydowali się otworzyć drzwi. Tomasz, jako potencjalny dziedzic krwi, stanął najbliżej. Ku zdziwieniu wszystkich, gdy dotknął kamienia, w szczelinie między drzwiami pojawił się blady blask. To niemożliwe, szepnęła Anna. Skąd to światło? Drzwi ustąpiły z cichym szmerem, odsłaniając kamienne schody prowadzące w dół. Ściany tunelu pokryte były tymi samymi symbolami, ale teraz niektóre z nich świeciły delikatnym, fosforyzującym blaskiem. To jakiś naturalny minerał, próbował racjonalizować Jankowski. Musi reagować na powietrze. Ale Marek nie był tego taki pewien.
Zeszli ostrożnie po schodach, dokumentując każdy krok. Tunel prowadził głęboko pod ziemię, znacznie głębiej niż sięgały fundamenty twierdzy. Po około 20 minutach schodzenia dotarli do rozległej komnaty. To, co zobaczyli, zapierało dech w piersiach. Pomieszczenie było ogromne, wyryte w litej skale. Ściany pokrywały tysiące inskrypcji, map i diagramów. W centrum stał kamienny stół, a na nim metalowa skrzynia pokryta tymi samymi symbolami. To biblioteka, wyszeptała Anna. Starożytna biblioteka. Marek podszedł do jednej ze ścian. Symbole układały się w wyraźne wzory, mapy pokazujące nie tylko Polskę, ale całą Europę. Były tam zaznaczone miejsca, których nazwy brzmiały znajomo. Gniezno, Kraków, Poznań, ale także dziesiątki innych, nieznanych lokalizacji. Spójrzcie na daty, zawołał Tomasz, studiując jedną z inskrypcji. Jeśli dobrze interpretuję ten system zapisu, to niektóre z tych map pochodzą z czasów na długo przed oficjalnym powstaniem państwa polskiego. Jankowski dokumentował wszystko aparatem. A to przepisze historię. Dowód na istnienie rozwiniętej cywilizacji na tych ziemiach setki lat przed Mieszkiem I. Anna stała przy metalowej skrzyni. Ta inskrypcja mówi o dziedzictwie przodków i wiedzy, która musi przetrwać. Otwórzmy ją, zdecydował Marek. Tomasz ponownie był tym, który dotknął skrzyni. Podobnie jak wcześniej, metal zareagował na jego dotyk, a wieko uniosło się bez oporu. Wewnątrz znajdowały się zwoje pergaminu, metalowe tabliczki i coś, co wyglądało jak starożytne książki oprawione w skórę. Wszystko było w idealnym stanie, jakby czas nie miał tu władzy. Anna ostrożnie wzięła jeden ze zwojów. Tekst był napisany w trzech językach. Tym tajemniczym pismem, łaciną i czymś, co przypominało prasłowiański. To kronika, dopowiedziała drżącym głosem. Kronika prawdziwej historii tych ziem. Czytała powoli, tłumacząc na bieżąco. Mówi o federacji plemion, które stworzyły zaawansowaną cywilizację na długo przed oficjalną historią. Mieli własny system pisma, prawa, handel z odległymi krainami. Dlaczego to ukryto? Zapytał Tomasz. Anna czytała dalej. Najazdy, konflikty, ale przede wszystkim decyzja. Świadoma decyzja przywódców, aby ukryć tę wiedzę i rozpocząć od nowa.
Bali się, że ich osiągnięcia przyciągną zbyt wielu wrogów. Więc stworzyli mit o barbarzyńskich plemionach, dokończył Marek. Genialny kamuflaż. Spędzili w podziemnej komnacie kilka godzin, dokumentując i fotografując wszystko, co mogli. Każdy dokument, każda inskrypcja dodawała kolejny element do układanki. Tu jest coś jeszcze, zawołał Jankowski z drugiego końca komnaty. Stał przed tym, co wyglądało jak mapa genealogiczna. Rody strażników. Zawisza, Prus, Nałęcz. Byli strażnikami tej wiedzy przez pokolenia, aż do momentu, gdy wiedza została zapomniana, dodał Marek, albo celowo zatarta. Gdy wracali na powierzchnię, każdy z nich był pogrążony w myślach. To odkrycie zmieniało wszystko, nie tylko historię Polski, ale całego regionu. Co teraz? Zapytał Tomasz, gdy stanęli znów w świetle dnia. Teraz, odpowiedział Marek. Musimy zdecydować, co zrobić z tą wiedzą. Czy świat jest gotowy naprawdę? Następne dni upłynęły na gorączkowych dyskusjach. Zespół archeologów zebrał się w sali konferencyjnej Uniwersytetu w Krakowie. Atmosfera była napięta. Każdy zdawał sobie sprawę z wagi odkrycia. Musimy to opublikować, argumentowała dr Kowalska. To nasza odpowiedzialność wobec nauki i historii. Ale pomyślcie o konsekwencjach, sprzeciwiał się profesor Jankowski z Instytutu Historii. To odkrycie może wywołać chaos polityczny. Nacjonaliści z różnych krajów będą próbowali wykorzystać to do swoich celów. Marek słuchał wszystkich argumentów, czując ciężar odpowiedzialności. Wiedział, że decyzja, którą podejmą, wpłynie na przyszłość nie tylko Polski, ale całej Europy Środkowej i proponuje kompromis. Odezwał się w końcu. Opublikujemy odkrycie, ale stopniowo. Najpierw artykuły naukowe, potem konferencje dla specjalistów. Damy społeczeństwu czas na oswojenie się z tą wiedzą. Tydzień później Marek stanął przed Międzynarodową Komisją Archeologiczną. Prezentacja dowodów trwała 4 godziny. Pokazywał zdjęcia, analizy, tłumaczenia inskrypcji. Sala była w absolutnej ciszy. To, co państwu pokazałem, podsumował, dowodzi, że pierwsze twierdze na ziemiach polskich były częścią większej sieci obronnej, stworzonej przez sojusz plemion słowiańskich, germańskich i bałtyckich. Współpracowali oni przeciwko wspólnemu zagrożeniu, najazdom ze wschodu. Reakcje były różne. Niektórzy naukowcy byli sceptyczni, inni podekscytowani. Media początkowo zignorowały odkrycie, uznając je za zbyt techniczne.
Ale powoli informacja zaczęła się rozprzestrzeniać. Miesiąc później Marek otrzymał telefon od ministra kultury. Profesorze Kowalski, musimy porozmawiać o pana odkryciu. Rząd jest zainteresowany finansowaniem dalszych badań. Spotkanie w ministerstwie było napięte. Politycy widzieli w odkryciu szansę na wzmocnienie pozycji Polski w Europie, ale także zagrożenie dla ustalonego porządku. Musimy być ostrożni, powiedział minister. To odkrycie może być wykorzystane przez różne siły polityczne. Potrzebujemy pana współpracy w kontrolowaniu narracji. Marek wyszedł ze spotkania z mieszanymi uczuciami. Z jednej strony cieszył się z obietnicy finansowania, z drugiej martwił się o niezależność badań. W kolejnych miesiącach stanowisko w Czerwińsku stało się miejscem pielgrzymek naukowców z całego świata. Odkryto kolejne komnaty, więcej tabliczek, mapy pokazujące rozległość sieci obronnej. Doktor Kowalska, pracując nad tłumaczeniami, dokonała kolejnego przełomu. Marek, spójrz na to. Te inskrypcje mówią o Radzie Trzech Narodów. To był formalny sojusz. Odkrycie to wywołało burzę w środowisku historyków. Dotychczasowa narracja o odwiecznych konfliktach między narodami Europy Środkowej musiała zostać zrewidowana. Rok po pierwszym odkryciu Marek został zaproszony do wygłoszenia wykładu na Uniwersytecie Oksfordzkim. Sala była wypełniona po brzegi. Przedstawił wszystkie dowody. Odpowiedział na setki pytań. Pana odkrycie zmienia nasze rozumienie wczesnego średniowiecza, powiedział po wykładzie profesor Williams, światowej sławy mediewista. Ale czy jest pan gotowy na to, co może nastąpić? Marek nie do końca rozumiał, o co chodzi, dopóki nie zaczęły się pojawiać pierwsze ataki. Nacjonalistyczne grupy z różnych krajów oskarżały go o fałszowanie historii. Otrzymywał pogróżki. Jego wykłady były zakłócane przez protestujących, ale były też pozytywne reakcje. Młodzi historycy z Polski, Niemiec, Litwy i innych krajów zaczęli współpracować, badając inne stanowiska archeologiczne w poszukiwaniu podobnych dowodów. Powstała nieformalna sieć naukowców, którzy wierzyli w ideę wspólnej historii. 2 lata później, stojąc znów w Czerwińsku, Marek patrzył na rozległe wykopaliska. To, co zaczęło się jako rutynowe badania, przekształciło się w jedno z najważniejszych odkryć archeologicznych XXI wieku. Wiesz, co jest najważniejsze, powiedział do Tomasza, który teraz był jego asystentem.
To, że pokazaliśmy, iż historia nie jest czarno-biała, że nasze narody potrafiły współpracować, gdy było to konieczne. Ale czy to coś zmieni? Mundy zapytał młody archeolog. Może nie od razu, odpowiedział Marek, ale prawda ma to do siebie, że w końcu zawsze wychodzi na jaw. A my daliśmy ludziom możliwość wyboru. Mogą trzymać się starych uprzedzeń lub przyjąć, że nasza historia jest bogatsza i bardziej skomplikowana, niż myśleliśmy. Słońce zachodziło nad Wisłą, rzucając długie cienie na starożytne mury. Marek wiedział, że jego praca dopiero się zaczyna. Były jeszcze dziesiątki stanowisk do zbadania, tysiące tabliczek do przetłumaczenia, niezliczone tajemnice do odkrycia, ale najważniejsze już się stało. Sekret pierwszych twierdz został ujawniony. To, co próbowano ukryć przez wieki, że narody Europy Środkowej potrafiły ze sobą współpracować, stało się częścią oficjalnej historii. Gdy wracali do samochodu, Tomasz zapytał: profesorze, co będzie naszym następnym projektem? Marek uśmiechnął się. Mamy sygnały o podobnych odkryciach w Czechach i na Słowacji. Myślę, że nasza przygoda dopiero się zaczyna. I rzeczywiście, odkrycie w Czerwińsku było tylko początkiem. W następnych latach podobne dowody współpracy między wczesnośredniowiecznymi narodami znaleziono w całej Europie Środkowej. Historia regionu musiała zostać napisana na nowo. Marek Kowalski, skromny archeolog z Warszawy, stał się symbolem nowego podejścia do historii, takiego, które szuka tego, co łączy, a nie tylko tego, co dzieli. Jego odkrycie przypomniało światu, że przeszłość jest zawsze bardziej skomplikowana, niż się wydaje, a prawda, choć czasem niewygodna, jest zawsze warta odkrycia.